Bracia i siostry, z różnych stron dochodzą do nas złe wiadomości o wojnie, morderstwach, zamachach, gwałtach, kradzieżach, katastrofach ekologicznych, o epidemii. Widzimy kłótnie, nienawiść, agresję. To wszystko bardzo smutne. Można się załamać, a nawet popaść w rozpacz, myśląc, jaka jest przyszłość świata, na którym żyjemy. W Kościele słyszymy Ewangelię. To greckie słowo Ewangelia, euangelion, dosłownie znaczy dobra nowina. Dzisiejszą dobrą nowiną w Kościele jest Maryja, a konkretnie jej wniebowzięcie. By lepiej zrozumieć tajemnicę wniebowzięcia, przypomnijmy to, w co wierzymy w odniesieniu do Maryi. Ona jest Matką Boga, nie tylko Matką Chrystusa człowieka, ale Syna Bożego, prawdziwego Boga, który stał się człowiekiem. By mogła spełnić tę niezwykłą misję, Bóg w swoim nieskończonym miłosierdziu darował jej pełnię łask. Anioł Gabriel przy zwiastowaniu powiedział: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą. My to powtarzamy w modlitwie: zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Bóg zachował ją od grzechu pierworodnego, jaki dziedziczą wszyscy ludzie, a także od grzechu osobistego, to znaczy w całym życiu nie popełniła żadnego grzechu. Niepokalanie poczęta, niepokalana. Bóg zachował jej dziewictwo, bo porodziła człowieka, Jezusa Chrystusa, który był Bogiem.
A po zakończeniu jej ziemskiego życia z duszą i ciałem przebywa w niebie, tak jak Chrystus po swoim zmartwychwstaniu i w niebo wstąpieniu. W tradycji Kościołów Wschodnich akcentuje się zaśnięcie Maryi, unikając słowa śmierć, bo rzeczywiście śmierć jest konsekwencją grzechu. W Kościele Zachodnim tak tę naukę ukazywał też święty Jan Paweł II. Mówi się o śmierci Maryi nie ze względu na karę, jaką jest śmierć, bo ona była bez grzechu, ale ze względu na solidarność z Chrystusem i na solidarność z nami, wszystkimi ludźmi, którzy musimy przejść przez bramę śmierci. Przez wniebowzięcie Maryja jest obecna w nowy sposób w całym Kościele, podobnie jak jest z Chrystusem po Jego wniebowstąpieniu. Kiedyś w ziemskim życiu Maryja była obecna w Ziemi Świętej, w Nazarecie, w Ain Karim, u świętej Elżbiety, w chwili nawiedzenia w Jerozolimie, w Kanie Galilejskiej. A teraz przez swoje wniebowzięcie jest dla wszystkich w całym Kościele. Jest matką nie tylko Boga, ale matką dla każdego, kto ją przyjmuje, kto się do niej zwraca. Wierzymy w to, że wszelkich łask Pan Bóg przez nią nam udziela. Matka łaski Bożej, łaski pełna. Za chwilę w uroczystym śpiewie poprzedzającym modlitwę eucharystyczną, śpiewie, który kończy nasza wspólna modlitwa aniołów w niebie i nas tu na ziemi, święty, święty, święty Pan Bóg zastępów, wyśpiewam słowa o Maryi, że pierwsza osiągnęła zbawienie i stała się wizerunkiem Kościoła chwale, a dla pielgrzymującego ludu stała się źródłem pociechy i znakiem nadziei. Co to znaczy? Pan Bóg pragnie, żeby cały Kościół był tak jak Maryja.
Wolny od grzechu. Chwalę zmartwychwstania w niebie. Panu Bogu z Matką Bożą wszystko się udało. Nie udało się Panu Bogu wszystko z nami, z naszej winy, przez nasz grzech albo grzech innych ludzi, który nas dotknął. Ale Pan Bóg pragnie tego dla nas, co się do końca spełniło w Maryi. Oczywiście nie możemy być niepokalanie poczęci i nie możemy być Matką Boga, choć Chrystus w Ewangelii mówi: kto pełni wolę Ojca mojego, który jest w niebie, ten mi jest bratem, siostrą i matką. Ale możemy być uwolnieni od naszych grzechów. Pan Bóg pragnie, by tak jak w Maryi w nas była tylko miłość, pokój i radość. Pan Bóg pragnie, byśmy byli wzięci do nieba z duszą i ciałem. I to jest właśnie ta radosna nowina. To jest znak naszej nadziei. Amen.